Jeśli chcesz Polski, gdzie szanuje się życie, jeśli chcesz Polski, gdzie nie ma wstępu cywilizacja śmierci, pamiętaj, przyjdź w niedzielę na Plac Matejki w Krakowie na godzinę 11:30. Pójdziemy w Marszu dla Życia i Rodziny. To jest ten czas, kiedy nie może zabraknąć ani ciebie, ani mnie. Stańmy wspólnie w okopach życia, dla naszych dzieci, dla trwania państwa polskiego. Pamiętaj tylko o jednym, że nie możemy być sami. Sami nie zwyciężymy. Pójdźmy z Maryją, tak jak obrońcy Polski przed rewolucją bolszewicką w 1920 roku. Z Maryją zwyciężymy. Jeżeli chcesz Polski wiernej cywilizacji życia, zapraszam, przyjdź koniecznie do Krakowa na Plac Matejki o godzinie 11:30 w najbliższą niedzielę. Pójdziemy razem w Marszu dla Życia i Rodziny. Zapraszam!
Oto ten moment. Dajmy zdecydowaną i liczną odpowiedź wrogom życia i rodziny. Zapraszamy na wielką manifestację poparcia dla podstaw naszej cywilizacji. Tegoroczny Marsz dla Życia i Rodziny w Krakowie będzie wyjątkowy. Oczy świata zwracają się bowiem na Polskę, w której znów rozgrywa się bitwa o życie setek tysięcy dzieci. Wykorzystajmy to w dobrym celu.